No witam, witam bardzo serdecznie, z tej strony ja, Nikio, a to jest kolejny odcinek z The Last of Us 2. Młodego trochę razi, patrzcie to. Przepraszam. A teraz? Już nie. Nieważne, jesteśmy tutaj, idziemy po tej drabinie na górę i prawdopodobnie będziemy wchodzić dzisiaj w końcu na ten most, nie? No psz.
Wow.
Co to za kąciki wychwalania? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Dobra, idziemy dalej.
Blizny to zrobiły?
Serafici.
Tak, <laughs> tak chciałam powiedzieć.
Gwizdacze.
Całkiem na wypasie.
Na czym?
W sensie imponujące. Świetne.
Ochraniaj je.
Co?
Ciekawe, czy wasza prorokini wiedziała, co zapoczątkuje.
Ocaliła dziesiątki osób.
Chyba nie.
Nikt nie jest w stanie tego wyjaśnić.
Wysadzała ciężarówki i zabijała żołnierzy. Nie tak trudno to wyjaśnić.
Czytałaś jej księgi?
Przekartkowałam kilka.
Wiele by ci dały.
Jasne.
No tak, tak, tak. Z pewnością, młody. Wasze wiary i inne pierdoły na 100% działają. Tak, tak. Dostajemy strzały, czyli prawdopodobnie będziemy musieli na cicho coś załatwić. O, mamy już śrubki, moglibyśmy w końcu ulepszyć sobie pojemność magazynka. Jest tu, jest tu, jeszcze nawet do tego, no kurde. Dobra, no to ulepszamy się. Tylko w czym to było? W pistoleciku chyba? Tu pojemność. W karabinie. Dobrze. Mamy jeszcze 20 śrubek. No to dużo żeśmy tutaj zebrali. Czyli 21 tutaj było. Coś jeszcze ulepszymy w takim razie. Bo teraz już takie rzeczy po prostu. A, nic nie ulepszymy. <laughs> No nieważne. Nieważne, no to idziemy dalej. Weźmy sobie pistolecik. Aha, myślałem, że to jakaś winda.
Tym razem pójdę przodem.
Co, gwizdaczy tutaj spotkamy znowu?
Serio, jak wysoko mamy wejść?
Nie miałem dotąd okazji. Kondolencje z powodu syna.
To zaszczyt. Jest teraz prorokinią.
Zginął odważnie. To powód do dumy.
Jesteśmy dumni. Dziękuję. Starsi oferowali nam nowe dziecko.
To wielki zaszczyt.
Elizabeth jest wdzięczna. Nie wiem tylko, czy jest gotowa.
Wiedzą, co dla nas najlepsze. Tak będzie lepiej.
Hej, po prawej.
Tak, oczywiście.
To apostatka! Z wilczycą!
Naprawdę, już mnie widzą. Skąd? Dobra. To ładujemy karabina. No. Ten auto-aim w tej grze jest upośledzony. Ej, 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 paruwo. Nie lubię grać na padzie w takie gry, w których jest, trzeba takie szybkie quick time eventy robić, że tak to nazwę. Jeszcze raz. Próbuję zrobić to samo, tylko trochę lepiej. Ty nie możesz na kucaku strzelać z tego łuku? Aha. Powinna iść tutaj, ale nie idzie, no dobra.
Co to? To apostatka! Z wilczycą!
Ciulatka, nieważne. Gdzie te grube coś? Młody biją.
Po prawej!
Uj! No i znowu! No nie wytrzymam, no. Sorry, że tak to wygląda, no ale co ja mogę? Czemu mnie w takie coś wywalili? Jeszcze raz. Cyk, cyk. Musimy tym razem trafić tego głupiego łuku.
Strzelają do nas! Są tam!
A stąd ty idziesz do mnie?
Z wilczycą!
Dobra.
Muszę uważać na tych ciuli z toporami.
No i gdzie są?
Fajnie, fajnie, naboje zawsze na plus.
Nie widzę ich. Szukać na dachu. Znaleźć ich.
Dobra, są tu. Tu gdzieś jeszcze musi łazić. Słyszę z tej strony. A nie, to nade mną. Okej. To zmiana broni była przypadkowa, jak coś. <laughs> Chciałem szczelić zmianą broni. Gdzie jesteś? Tam jesteś. I ktoś jeszcze tutaj jest? Bo nie. Młody Krysie. Jeszcze jeden tylko? Jak tak, to ja się nie boję, idę. Podniosłem to podniosłem. Jest gdzieś tam, dobra. Idziesz po mnie. To dobrze. Chodź. Dobra, max łuk. Max łuk, tak. Max strzał chciałem powiedzieć. To ja sobie go pstryknę tym.
Dzięki. Wezmę sobie tą strzałę.
Pieprzyć te blizny.
No i tyle.
Serafitów, nieważne.
Ta, pieprzyć ich.
Nie słyszałam, żebyś przeklinał.
Dobra, tu jestem uleczony.
Ta, to był mój pierwszy raz.
Okej, młody. Dobra. Gdzie teraz, młody, idziemy? Tutaj? No tak. Chyba tak. Dobra, schody, nie schody. Tutaj jakieś przeszkody. Teraz raczej tędy. I potem tędy. I teraz idziemy tu. O, mam. Smakujki. I drzwi. Dobra. Francuza nie potrzebuję.
Okej, dokąd teraz? Czekaj, niech zgadnę. Do góry.
Tak?
Tabletki. I co dalej? Śrubeczki. O, osiągnięcie.
Czy to winda?
Tak. Hej, ściągnij te drzwi.
Domyśliłem się.
Szlag.
Kurde. No jest wysoko, jest wysoko.
Dać ci radę.
Dobry Boże.
Pomyśl o zaletach strachu.
Zaletach?
No, jakby szybciej biegasz. Jesteś bardziej skupiona.
Ja pierdolę.
Odczuwasz mniej bólu. Każde złe uczucie, pocące się dłonie, bijące serce.
Młody, co szuka pozytywów.
Kiedy czujesz strach, pomyśl, że twoje ciało się przygotowuje. Tylko w słabości mogę posiąść prawdziwą siłę.
Dobry z ciebie mówca młody, ale.
To tekst prorokini?
Tak.
No właśnie.
Myślałam, że nie lubicie prądu i grzecznych wynalazków Starego Świata.
Robimy wyjątki. Zwłaszcza dla żołnierzy.
Bardzo wygodne.
Mhm. Coś mi się tu pokazywało? Nie, ale wiatr wieje. Bo dość wysoko jesteśmy. Jeszcze do góry, tak? Nie wiem, no tak.
Nieźle tu wieje. Co to jest do kurwy nędzy?
To nasz most.
Lew.
No chodź!
Kurwa.
Pójdziemy powoli.
Ludzie często tędy chodzą?
Pewnie!
Kłamiesz.
Nieprawda!
<laughs>
Znaczy, to nie jest najpopularniejsza droga. Po prostu nie patrz w dół.
Nie patrz w dół.
Szlak. O kurwa.
No i idź, idź.
Jak się czujesz?
Czekam na tę prawdziwą siłę.
<laughs> Na popasie.
Wypasie.
Co?
Nieważne.
Co jest między tobą i twoim kolegą Owenem?
Boże, Lew, serio?
Sytuacja była bardzo krępująca.
Idź już!
Co się łebku interesujesz?
O, dzięki Bogu.
No idziesz. Używam sprinta, ale nie działa na niej sprint.
Udało się!
No chodź!
O, teraz.
Czy możemy się chwilę mną pozachwycać?
Jeszcze nie!
Dlaczego?
Sama zobaczysz.
Ja pierdolę, Lew!
<laughs>
Wszystko będzie dobrze. Patrz na mnie.
Szlak. O kurwa.
Okej, musiałem balansować, bo się wywalała w lewo.
Jakim cudem nie jesteś przerażony? I nie cytuj mi tu prorokini.
Nigdy nie bałem się wysokości.
A czego się boisz?
Oceanu i psów.
Kurwa macie.
O, troszkę przejrzyście się zrobiło.
Jeszcze trochę.
No jest dość wysoko.
Kurwa.
Hej, popatrz! Widać stąd szpital.
O kurwa! O kurwa!
Skup się na mnie.
Nie dam rady, Lew. Nie dam rady.
Oczywiście, że dasz.
Nie dam.
Dasz radę. No dalej, prawdziwa siła.
Ej, muszę ją balansować aż tak.
Prawdziwa siła. Już niedaleko.
On się gibie. No nie w teraz drugą. Dobra.
Dasz radę. Ostrożnie. Ostrożnie. No w dupę.
Ja mam nadzieję, że nie będę musiał tędy wracać znowu.
Dobra. Dobra.
Chodź!
Kręci mi się w głowie.
Łe.
Abby! Trzymaj się!
Ściągnij mnie!
Uuu. To nie ja zrobiłem. Dobrze, że to był basen. Akurat.
Idziemy?
Ty.
Dasz mi chwilę? Proszę.
Okej.
Znaczy, no nie wiem, czy macie chwilę, patrząc na to, że tamtej teraz ręka uschnie, no ale...
Okej.
Patrzcie, to w ogóle ma dalej ślady na szyi po tym incydencie w lesie. Dobra, gdzie idziemy, młody?
Dokąd teraz?
Nie wiem.
Jak to?
To właściwy budynek, ale nigdy nie byłem w tej części. Most zaprowadził nas na jego tyły. Nie wiem, co tu jest.
No dobra. Poszukajmy jakiegoś zejścia.
Dzwoni mi w uszach.
Jeśli to wszystko, to mieliśmy szczęście.
Może to nie było szczęście.
A może było?
Niektóre wilki wierzą w Boga. Słyszałem, jak się modlą.
No cóż, ale ja nie. Jeśli mam umrzeć, to dla siebie.
To co tu właściwie robisz? Dlaczego po nas wróciłaś?
Poczucie winy.
Jak to? Nie byłaś nam nic winna.
Musiałam po prostu ulżyć sumieniu.
No. Niezłe masz sumienie, też sobie użyłaś na duelu, Francu. Obleśna.
W poczekalni jest safe, kod jest taki sam jak do Wi-Fi. Skąd wiecie, jaki jest kod do Wi-Fi, co? Chyba, że tu gdzieś będzie znaczek free Wi-Fi i numer. Nie widzę kodu do Wi-Fi. A wy? Hotel, hotel, fajnie, fajnie. O jest. O, kod do Wi-Fi. O Jezus, 1, 2, 1, 8, 7, 9. To ja sobie zdjęcia zrobię, żeby nie zapomnieć, czekajcie. Dobra. 1, 2, no dobra. I tak nie muszę teraz pamiętać, zobaczę. Gdzie jest safe? Poczekalni, ale gdzie jest poczekalnia? Nie wiem. A, my tu byli. Dobra, free Wi-Fi, no. Tak ja myślałem, że tak będzie, to tak jest. Tylko gdzie jest poczekalnia? Mi to wygląda to na poczekalnię, no ale... O! 1... Aha. To muszę mieć 1, 2... 1, 8... 7, 9. Cyk.
Tak.
Dobrze. Ej, szczerze, gówno. To było. Aha. Już myślałem, że się zablokowałem. <laughs>
Tędy zejdziemy.
Jeśli zejdziemy na ulicę, będziemy tuż przy szpitalu.
Spoko, młody, spoko.
To tylko ciało.
Ktoś z twoich?
Nie. Spójrz na ubranie. Masz. Będzie tam ciemno.
O, więc tak to działa.
Mieli rozkaz oczyścić ten budynek.
Mhm. Dokładnie, tak właśnie wyczytałem.
Lew, czy w tym budynku są zarażeni?
Zawsze zjeżdżamy windami na dół, więc nie wiem.
Dobra, ulepszymy sobie to i będzie full. O. No i G. Zawsze to coś. No nie mogę. Bo ich robię po 3, to musiałbym jednego zapalającego zużyć. To wiecie co? Na najbliższym wrogu sobie sprawdzimy ten zapalający, bo w sumie jeszcze go nie sprawdziliśmy do teraz. Cyk. I amunicję zmień. No i kalafon. Tu mamy fulla. Dobra, chodźmy na ten dół, bo wlekę się po tym budynku jak głupi. Czy tu coś jest? Tu coś jest.
Zarodniki. Załóż maskę.
Nie mam maski.
Nie uznajecie masek, czy jak?
Nie było czasu.
Spróbuję coś znaleźć. Zostań tu. Odsuń się. Jeszcze.
Jeśli zginiesz, nie wyjdę stąd.
To módl się, żebym przeżyła.
Z kim będę musiał się tutaj bić? Pewnie z tym grubasem, purchlakiem.
Dobra. Maska przeciwgazowa.
Szukamy maski dla młodego. O, no i mam. Albo nie? Trochę się kolego rozsypał, jak go dotknąłem. <laughs> Kolejne tapsy. Maska, maska, maska. Skąd tu znaleźć maskę?
O, w mordę. Cały budynek rozwalony.
Serio? Co ty nie powiesz?
Mordę. Zostań tam, dobra?
No jest tam przecież, o co ci chodzi. Znaczy tak wiem, też słyszałem ten głos, ale... Czemu tutaj tyle pomiadło ich? To nie wiem. I co to za dziwne dźwięki, to też nie wiem.
Maska, maska, maska. Tu?
Chyba oszalałam.
I ktoś tam jest. Lol. Ktoś tam jest. Mówił who's there? A ja teraz sobie tutaj od tyłu do niego wejdę.
Kiepski znak.
A. O, mamy maskę.
Nareszcie. Och, jeśli już musisz umierać, nie rozwalaj maski.
No kurde.
Dupek.
Gdzie? Ej, bo wszyscy w tej grze są po polsku, a ten who's there mi mówi. Tak sobie teraz dopiero zdałem sprawę. Who's there, who's there? No co ty chamie, biedny. Po polsku nie umiesz. O. Tabletki. Tu mnie nie było? Chyba nie. No nie, bo tak to by było bez śrubek. O, tu był ten. I kolejnych śrubek. Ach. Tę mam maskę. To całą.
Tak. Jest cała. Dobra, wracam do lewa.
Ale wrócimy do lewa w następnym odcinku, bo teraz troszkę się boję, że tu się coś stanie zaraz z tym huzderem. No. Także co, do zobaczenia. Widzimy się już jutro. Tak? Tak. Na razie, cześć. Siemano. Napiszcie komentarz who's there.